Więc w nocy pozapalałem tutaj, co się dało w samochodzie, reflektory, lonżowałem go i praktycznie do rana z nim walczyłem i mu ta kolka skręt kiszek przeszedł. On potrafi sobie robić. Klacz, nie mam w tej chwili klaczy, miała poród bardzo ciężki. Koń jak się rodzi, przy porodach to ja byłem, przy wszystkich swoich koni. To pierw wychodzą nóżki, jedna nóżka, główka i dopiero druga. I tak się zdarzyło, że no, no jakieś tam powikłania były, że ta jedna nóżka całkowicie została. To czekała na poród aż do rana do mnie, jak ja zacząłem rano karmić. Klacz wstała i prosiła o pomoc, bo już jedną nóżkę było widać i część głowy. I nie mogła urodzić, bo się ten źrebak zaklinował. No więc ja musiałem tego źrebaka wepchnąć z powrotem, włożyć rękę, wyciągnąć tą nogę i ona na stojąco, bo rodzą konie na leżące. I ona na stojąco tego źrebaka pięknego, ładną, piękną klaczkę urodziła. Także nie można powiedzieć, że one rozumu nie mają, bo one mają większy rozum jak ludzie. Bo my nie przeżyjemy w naszych czasach, niech coś się stanie, a on sobie potrafi przeżyć. A takich przypadków yy, no mnóstwo miałem, mnóstwo. Nie zdarzyło się, jeśli do konia się dobrze podchodzi, nie zdarzyło się, żeby koń yy, mnie nadepnął w stosunku do mnie, czy nawet mi krzywdę zrobił. Pokazy takie robiłem, robiłem korytarz, ale nie tu jeszcze trzymam, bo gdzie indziej, bo ja już konie hoduję prawie no, blisko trzydzieści lat. Mój dziadek był kowalem, też hodował konie, także tradycję mam. Robiłem korytarz. W tym korytarzu robiłem różne przeszkody na różnych wysokościach, metr dziesięć, metr dwadzieścia. Ktoś tam przeganiał przez ten korytarz, one sobie skakały. I ja byłem swoich koni takich pewny, że ja pod przeszkodą sobie klękałem i przeze mnie to konie skakały. Moje wszystkie konie skakały. Nawet mnie kopytkiem nie dotknęły. Także mówię, nauka jazdy, hodowla, nawet nauka jazdy polega na tym, żeby poznać psychikę, charakter danego konia, jego możliwości, bo i konie są takie, że on się będzie bał. Na przykład konie kawaleryjskie nie wszystkie się nadawały na, na wojnę, bo ten się bał, tak jak psy. Jeden się boi, że na Sylwestra strzelają, a drugi nic sobie z tego nie robi, nie?
No, mój pies na przykład.
No, ja też tutaj na, na tyle psów miałem, że jeden to mał wścieklizny nie dostał, a jeden to mi poszedł i do tej pory nie wrócił, a inny sobie nic z tego nie robi.
Cztery.
Nauka o zwierzętach i w ogóle o koniach, jeśli chcecie w życiu kiedykolwiek dobre być w jeździe, to jest przede wszystkim poznawanie konia. Sposobu ich życia, myślenia, bo one myślą, jak one myślą, jakie potrzeby mają w danej chwili. Ja spojrzę na konia i od razu widzę po jego zachowaniu, że coś mu dolega, coś jest nie tak, coś złego zjadł, coś mu się dzieje. Po jego zachowaniu od razu go rozpoznam.
Ja już miałem takie przypadki, ten sipar, yy, nie akurat w tym, nie byłem w tym czasie, ale ten sipar, co ma tutaj na boku. Yy, byłem w Zapolicach w sklepie po zakupy, przywiózł mi w tym czasie siano. Przyczepą tak stanął, że ten koń pomiędzy przyczepę a bok wszedł. I ten jołop, co, co siano się zwalał, wziął go, postraszył i tego. Po przyczepę sobie rozwalił cały bok. Skórę zdarł na, na, na takie coś. Bez wiązania konia. Odcięłem mu tą skórę, bo trzeba było odciąć.
To bolało?
O Jezu, wystarczyło to, że sobie zdarł. Pewnie, że bolało, ale ani nawet nie mruknął. Obciąłem tą skórę, opatrunki założyłem i przez prawie trzy miesiące taśmą klejącą opatrunek i taśmą klejącą go owijałem, no bo inaczej nie można było go zabandażować, no bo ja go na boku zabandażuję. Drugie zdarzenie, yy, przeciął sobie o coś tętnicę na łbie. To go tylko na, na uwięzie przywiązałem, zwykłą igłą szyłem, bo weterynarza w pobliżu nie było. Jeden gdzieś tam wyjechał, drugi kurczę nie było, a koń w przeciągu pół godziny by się wykrwawił. Zwykłą igłą, nitką. Takie umiejętności trzeba poznać. A dopiero można powiedzieć, że się zna na koniach, się umie jeździć i coś, bo nauka jazdy to no tak jak samochodem. No jednego nauczą, kurczę, że jedzie, no jedzie. A drugi to rajdy robi i, i, i też jedzie, nie? No to właśnie. W życiu o tym polega, że, że poznać psychikę, o czym ten koń myśli teraz. On myśli o jedzeniu. Ale chwila, moment, one się najedzą. Złapiecie na tą lufę, pokażecie tatowi jak zaraz, jak ta lufa chodzi. I już. dziesięć minut i się nie martwcie, że, że upał. Po to jest słońce, żeby grzało. I zobacz, one do ciebie przyjdą, bo cię traktują jak przyjaciela. A znałem takiego ogiera, właściciel jego do niego nie wchodził, jak nie wchodził z widłami. Po prostu no, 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 nie był człowiekiem, tylko był no chamem. Tłukł tego ogiera, no wydziczał się, koń w ogóle niewypuszczany w stajni, to skiksował już całkowicie, bał się jak nie wiem. I kiedyś po pijanemu, to było w, w tej, zaraz wam powiem miejscowość, Stadninie. Strzelce Opolskie, tam śląskie konie hodowali. Przepiękny ogier, ale go psychicznie tak zamęczył ten, który go obsługiwał, no, no pracownik normalny, który tam dopuszczał tego ogiera do klaczy i tak dalej, co nie? I przyszedł kiedyś pijany, wypity był i nie zwrócił uwagi dobrze, bo jak wchodził do boksu, żeby mu jeść dać, to z kołkiem wchodził, żeby mu krzywdy nie zrobić. I jakoś wtedy pijany, kurczę, wszedł i Nie zachował tej ostrożności co do niego. Oczywiście tego kołka nie miał w ręku. Ten ogier się odwrócił, jak go pieprznął, go zabił na miejscu. I tak mu zapłacił. Za jego dobrość w podejściu. Zabił go na miejscu. Ogiera musieli uśpić, jakby to była wina ogiera. Jak on się zajmował nim od lat, tłukł go ile wlazło, trzymał go w boksie, on nie był wypuszczany, jedynie go na dwóch uwiązach solidnych do klaczy dopuszczali na wędzidłach. Dwóch, czterech ludzi trzymało go. No to tak się odwdzięczył. No. A hodując konie w ten sposób, podejście do koni takie, to ty możesz pod nogami jego wchodzić, na czworaka. Ja ci gwarantuję w tej chwili, że na czworaka pod tymi końmi możesz się czołgać i nawet nogi nie podniesie. To ja ci gwarantuję. A jeśli chcesz, żebym ci to udowodnił, to mogę wam zaraz udowodnić, że ja podejdę, wejdę pod konia i będę go próbował na plecach podnieść, ona nawet, nawet nie, nie drgnie.
Nie musi pan. Nie no, wierzymy panu, niech pan nie.
Jeśli taką naukę zdobędziecie, to wy wielkie